Tu pozdrawiam Piggy Love Miss. Pozdrawiam Roset. Chcę wam powiedzieć bardzo ważną sprawę. Otóż pamiętacie zaistniałą sytuację z osobą, która... Mm, zaraz wam to pokażę po prostu, bo po prostu to jest niemożliwe, co tu się dzieje. Muszę tylko zobaczyć te wiadomości. Aha, czekaj, to jest jakaś... Mhm. Szukamy. Przepraszam, ze smarki, ale nieistotne. Dobra, e, ja już to szukam. O, o tu, tu, tu chyba tutaj. Jezu. O, pa- pamiętacie? Poczekajcie. Nie, to był żart. Chciałam sobie bekę pocisnąć. Live wygryw. Napisałam jej usuń te multiki chociaż. Ps, jakbyś dała te kawaii, to bym ci je oddała. Może potem, teraz mi się nie chce. Zrób to, naprawdę. Potem, ten sam dzień, kiedy to nagrałam, wieczorem, uwaga, wymieniłam się z Busy i Mino. Czyli nie pamiętam, jak się jej nikt nie czyta, ale istotnie, istotnie. Dała mi otóż te moje kawaii, które uważam, że były piękne. Dała mi je za elektro, które bardzo chciałam, miałam dodać rzeczywistą sukienkę. No ale na to nie patrzcie, na to nie patrzcie. W sumie to mm, nieważne, co tu się działo, po prostu wymieniałam się unikatami i tak dalej. Buseyomi Neo, czyli jak ona się nazywa, ukradła mi je. Wielkie brawa. Potem zaczęła mnie oskarżać, że to ja dałam klona. Miałam tutaj zespamioną księgę gości wczoraj od Rina, od y, dziewczyny jeszcze napisanej tej yy, Erduni. Patrz. Yy, napisałam do niej, bo ona też mi niechcący zaspamiła, bo jej koleżanka. Yy, czekaj, jak to było? Yy, sorry, Colby mówiła, że ją oszukałaś. I tylko ja jej pomogłam, wytłumaczysz, wytłumaczysz mi to, ja to usunę. Jeżeli jeszcze nie usunęłaś. Usunęłam. Jak twoja Kolmanik, bo żadnych kawaii nie ukradłam, dostałam sama klona, uwaga, ponieważ X Melisa, otóż ta osóbka bardzo fajna, lubię ją. E, chciałam ją odzyskać, ale dostała też klona od tej samej Busemineo. I właśnie otóż tak to jest. Yy, mam ją, znam. Napisała mi potem jej poprawny nick. Busemineo. Słuchałam teraz do ciebie. Ja pierdzielę, ty się w końcu ode mnie odwalisz, to ty mnie oszukałaś, nie ja ciebie. Nadal uważam, że jesteś oszustką, żadnych klonów ci nie dałam. Jeśli się nie ogarniesz, naprawdę to pójdzie dalej. Na razie to słyszy cały internet. Potem może to nie słyszy cały internet, tylko jeszcze inne służby. Naprawdę.
To nie jest śmieszne. Ja kończę ten odcinek, naprawdę zgłaszajcie tą użytkowniczkę, bo jak u, użytkowniczkę, bo jak sami widzieliście, oszukała mnie sama. Pierwsza mnie oszukała. Dziękuję za grafa. X Meli, I'm Melissa. Mówię X, dobra. Y, naprawdę, zgłaszajcie ją, bo to ona mnie oszukała, potem mnie zablokowała. Jeśli chcecie wiedzieć, to zapytajcie X Melisy, ona to wszystko dostała klona. I uwaga, newsik. Miała i mi oddać moje, a oddała kurde oryginalne i zrobiła jeszcze klona. I niby ona jest niewinna i nie oszukuje. Ja na to nie będę nic, ale naprawdę zgłaszajcie tą użytkowniczkę, bo ona jest żałosna. Nie wiem, jak można z taki, takim być człowiekiem, że po prostu mścić się na tym, że ty oszukałeś. Dziękuję za ten króciutki live'ik i poinformowanie. Do następnego. Pa, pa.